Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj nagranie na Domidrewno. Opowiem Wam, wytłumaczę i zdradzę kilka naprawdę fajnych rzeczy dotyczących pracy na laserze. Podpowiem Wam, jak zamienić na przykład takie kolorowe kartki w niesamowite twory. Szybko, łatwo i przyjemnie. Zobaczycie, zobaczycie, uwierzcie mi, że tutaj będzie super kilka smaczków. Oczywiście będzie nam potrzebny do tego laser. Ja tutaj skorzystam z Trotega, Troteca Speedy sto, czyli lasera gazowego. No, będzie nam potrzebny również komputer. I teraz uważajcie to. Wchodzimy na stronę Template Maker kropka N L i zobaczcie tą kolekcję. Proszę bardzo, pudełka prezentowe, pudełka na jakieś torty, możemy zrobić sobie koperty, możemy zrobić kostki, możemy zrobić pudełka na ciastka, pudełka na karty, jakieś pudełka poduszki, gwiazdki, pudełka prezentowe, trumny, pudełka serca i tak dalej, i tak dalej. Jest tego, słuchajcie, tutaj niesamowita ilość. Co weźmiemy na przykład? Może weźmiemy sobie na przykład, na przykład, a już tutaj patrzę, no jakieś pudełko ciężkie do wykonania tak z ręki, czyli na przykład jakiś tutaj weźmy sobie, nie wiem, trapezoid. I teraz zobaczcie, to jest wszystko w pełni definiowalne. Podajecie wymiary i uzyskacie wykrojnik. Widzicie tutaj długość, możecie oczywiście sobie zmieniać te wszystkie parametry. Długość pokrywki, szerokość dna, wysokość czterdzieści, weźmy, nie wiem, tam sobie pięćdziesiąt. On od razu to wszystko przelicza. Wszystko mamy gotowe. I żądamy, żeby tutaj stworzył nam plik P D F. Możemy również docenić twórcę tej strony i postawić mu kawę. Kupić. Dobra. Kawę postawimy mu później, a na razie tworzę plik P D F, który sobie oczywiście zapisujemy na dysku. Ja tutaj wrzucę do folderu z pudełkami i mamy plik trapezoid. Teraz będziemy potrzebować aplikacji, która obrobi tą ścieżkę wektorową, którą wygenerowała ta aplikacja, czy ta strona, ten skrypt na stronie. I tutaj trzeba pomyśleć pod takim kątem, że laser musi wiedzieć, która linia cięcia, e, inaczej, która linia jest linią cięcia, a która linia jest linią bigu, czyli bigu to jest to łamanie. I teraz musicie też również dobrać ten big, czyli tą linię łamiącą, do grubości materiału. Jeden materiał będzie sztywny, trzeba będzie na przykład zrobić to kropeczkami. Inny materiał będzie na tyle elastyczny, że możecie zrobić również nie dawać bigu, a zrobić super cienką linię cięcia, czyli taką litą linię. Zobaczcie. Mamy tutaj, otwieramy sobie ten, sobie ten dokument. Ja tutaj skorzystam z Illustratora, tak? Czyli aplikacji Adobe. Wchodzimy w ten dokument trapezoid i tutaj mamy całość z tego dokumentu. Po pierwsze, dokument musi być w R G B. No więc zamieniamy to na R G B. Zamieniamy na R G B. Mamy tutaj, zobaczcie, mamy tutaj sporo linii, na przykład jakichś czarnych. Jest to nam niepotrzebne. Wywalamy to, czyli zaznaczamy Same, Fill Color i wy-, wyrzucamy. Mamy tutaj kolejny kolor jakiś tam niepotrzebny. Same, Fill Color. O, jeszcze raz. Może tak. Same, Fill Color i wyrzucamy. I w tym momencie został już nam sam wykrojnik i idziemy dalej. Musimy zdefiniować tą linię cięcia zewnętrzną. Zaznaczyłem sobie kawałek tej linii, wybieramy znowu Select Same, damy tutaj Stroke Color, mamy wszystko zaznaczone i teraz muszę tą linię zdefiniować jako taką super cienką. Tutaj w sumie może być zero przecinek dwadzieścia pięć punkta. Dodatkowo ta linia musi być o odpowiednim kolorze. I weźmiemy sobie tutaj kolor czerwony. Kolor czerwony tylko z palety oczywiście R G B. Jest OK. I zostaje jeszcze nasz big, czyli ta linia przerywana. I tutaj będzie kilka trików, słuchajcie. Coś, co nie jest rzeczą prostą, uwierzcie mi. Zaznaczamy sobie po pierwsze ten, tą linię, czy te wszystkie linie, czyli same, damy appearance, czyli tak samo wyglądające obiekty. No i teraz zobaczcie. Po pierwsze musimy dać to również super cienką linią. Po drugie, zrobimy sobie tutaj big linią przerywaną, która będzie na przykład miała trzy milimetry solid, trzy milimetry przerwa. Jest? Jest. Kolejną rzeczą będzie, słuchajcie, narysowanie linii bez żadnego cięcia, bez żadnych przerw. I tą linię, którą mam, dodamy do biblioteki brushy, czyli, e, no tak, no do, do tych pędzelków jako art brush.
Tutaj nic nie zmieniamy, dajemy OK. I tutaj jest ta nasza super cienka linia. Następnie wchodzimy w te nasze linie bigu, znowu wybieramy wszystko i dajemy, aby ta linia była rysowana naszym zdefiniowanym brushem. Opcja kolejna, wchodzimy w Object, Expand Appearance, czyli ma zamienić to, słuchajcie, wszystko. Widzicie, on to mi wszystko porozłączał. I każda ta linia jest nadal, nadal linią wektorową. Po co się tak bawić? To możemy usunąć. Już Wam pokazuję. Kiedy stworzymy sobie nowy dokument i narysuję dowolną linię przerywaną, tak, czyli bierzemy sobie tutaj jakąś linię, dajemy, że ma być to linia przerywana. Już tutaj tylko damy sobie na przykład, że to jest trzy milimetry, tak jak dałem trzy milimetry, trochę cieńsze, będzie widać, o co chodzi. Zobaczcie, jest to linia przerywana, która jest tak naprawdę linią ciągłą z parametrem zaszytym w P D F-ie o informacjach, jaka jest przerwa na tej linii, ale ona tak de facto jest linią ciągłą. Co zresztą widać, kiedy damy podgląd jako te takie super cienkie wektory, to widać, że jest to zwykła linia. I teraz, gdybym chciał to zamienić w Illustratorze za pomocą opcji Expand, czyli ma rozłożyć to na linie, na lub wektory, to zobaczcie, co się stanie. On stworzy obrysowane prostokąty, a nie linie, linia, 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 linia. Więc ten trik, który tutaj Wam pokazałem, potrafi zaoszczędzić mnóstwo, mnóstwo czasu. Dobra, ale to jest dla posiadaczy Adobe Illustratora. Ten dokument, który teraz jest, mogę już sobie spokojnie zapisać i wciągnąć do Rabiego, czyli do aplikacji Troteka. Stworzymy sobie tutaj zaimportuj design, bierzemy ten trapezoid, otwieramy go. O, jeszcze jedna rzecz. Nie zamieniłem. Widzicie, czerwona linia jest, nie ma drugiej linii. Dobra. Jeszcze raz. Select, same appearance. Dlatego, że Aplikacja Rabi korzysta również z odpowiedniej palety kolorów. Każdy kolor, który, z którego korzystamy, musi mieć odpowiednią barwę, odpowiedni skład. Wtedy aplikacja wie, że dany niebieski jest daną warstwą, która ma coś wykonać. Zobaczcie, zamieniłem to na ten granatowy, czyli zero zero F F albo zero zero dwa pięć sześć dwa pięć pięć i to mogę już wczytać do, do Rabiego. Jeszcze raz to zaimportuję. Pach! I już się pojawiły nam dwa kolory, dwie linie. Tutaj możemy tak naprawdę zrobić to tą samą mocą, ponieważ mamy linię bigu, która będzie nam nacinała, osłabiała nasz materiał. dwieście powinno się to zmieścić na sto pięćdziesiąt czy jakoś tak. Nie ma problemu. Zaznaczamy sobie ten obiekt. Utwórz zadanie. I teraz ustawimy parametry. czterdzieści, prędkość pięć. Bez problemu to zrobi, więc odpalamy nasz laser. Co weźmiemy? Pomarańczową kartkę. Nie, tutaj nie jest cała, więc nie wiem, czy się zmieści. Dobra, mamy jakieś coś takiego. Maszyna musi się wyzerować, wyhomować. To, co Wam pokazuję, czyli praca w aplikacji do obróbki grafiki wektorowej, no trzeba się troszeczkę tutaj znać, żeby obrobić ten wektor, który tak naprawdę dostaliśmy za darmo, tak? Za filiżankę kawy, którą możemy kupić autorowi. Ale trzeba pamiętać, że to pudełko możemy zrobić z kartonu, możemy zrobić z jakiejś folii, możemy zrobić z forniru. Zależy oczywiście również, jaki format maszyny mamy, jaki laser, jaka moc lasera. Tutaj może sobie przycisnę czymś jeszcze. Może to nie odfrunie, jak będzie tutaj dmuchało na to. No i oczywiście musimy sobie tutaj znaleźć ogniskową. Jedziemy do góry.
Ogniskowa znaleziona. Jedziemy na zero zero i maszyna gotowa do pracy. Ruszamy. Wyprodukuj. Bum, lecimy. To jest piękne, nie? Jak się uwija. I to wszystko. Dobra, wyłączę to, żeby nie tak nie huczało. No i zobaczcie, nasz wycięty, wycięte pudełeczko jest gotowe do składania. Zobaczymy, czy to działa. Proszę bardzo. Raz, dwa. Tutaj mamy chyba dno. Tutaj składamy te łopatki, wszystkie do klejenia. Tutaj mamy przód. Cyk. No i zobaczcie. Nasze pudełko w kilka sekund, w kilka sekund, no nie, może przesadziłem, nie? W kilka minut jest zrobione. Total, totalnie customowe pudełko o dowolnym wymiarze, formacie wykonane. I teraz zobaczcie, tutaj mamy te linie bigu, które są to, tymi liniami łamiącymi. Ja sobie tutaj zrobiłem jakieś próby. Tutaj mamy na przykład jakiś czerwony karton, ale zobaczcie, że jeśli dobierzecie parametr pracy lasera, to również możecie to zrobić bezbigowo, znaczy big będzie super cienką linią cięcia. Oczywiście wtedy parametry dobieracie tak odpowiednio, żeby nie przeciąć tego papieru czy materiału, w którym pracujecie, bo również jest taka możliwość. Czyli tu mamy jakieś pudełko, które jest o podstawie pięciokąta.
Jak Wam się podoba? Myślę, że naprawdę autorowi tej strony, gdzie macie ten generator wykrojników, należy się naprawdę dobra kawa, piwo albo koniak, bo po prostu odwalił kawał dobrej roboty. Generujecie dowolne wykrojniki, za które tak naprawdę trzeba było zapłacić kupę, kupę kasy, bo wyliczenia tego typu, słuchajcie, czas, cza-, a czas to pieniądz, nie? Macie tutaj wszystko na talerzu, również na talerzu macie podaną wiedzę, jak zrobić, jak potraktować ten wykrojnik, żeby laser obsłużył to wszystko. Tyle w temacie. Dzięki i widzimy się w kolejnych nagraniach. Cześć!